Masz problemy w relacjach z ludźmi, nie radzisz sobie z emocjami, nie cieszy cię twoje życie, zostań stoikiem, radzą współcześni wyznawcy tej filozofii.
Stoicyzm to jest chyba jakiś taki wewnętrzny spokój i równowaga, tak mi się wydaje.
No, że się przyjmuje na klatę wszystko, co los rzuci, da i się tym za bardzo człowiek nie przejmuje.
Na zachowaniu spokoju?
Chyba dokładnie tak.
Stoicyzm, znalezienie złotego środka w życiu.
Stolicyzm? Że się mieszka w stolicy. W stolicy się mieszka, to stolicyzm.
Dziś rozmawiam z ojcem założycielem tego ruchu. Oczywiście zaraz pewnie na mnie nakrzyczysz, ale trudno. Doktorem Tomaszem Mazurem, filozofem, wykładowcą na Uniwersytecie Warszawskim. Cześć.
Dzień dobry, witam Państwa.
Ty prowadzisz warsztaty z tak zwanej współczesnej praktyki stoickiej.
Tak.
Zaraz o tym opowiemy więcej. Ja natomiast zauważyłam, bo dużo o tym w różnych mediach było, bo to jest rzeczywiście jakaś taka nowość i taka alternatywa wydaje się do terapii u psychologa czy u psychoterapeuty.
Mhm.
Więc to jest ciekawe. Natomiast ja zauważyłam, że u ciebie jest więcej kobiet na tych zajęciach. Prawda to?
Tak, na warsztaty, które organizuję, powiedzmy, że to są warsztaty polegające nie na popularyzowaniu stoicyzmu, ja nie jestem jakimś stoickim współczesnym kaznodzieją. Wyszedłem z założenia, że brakuje dzisiaj w naszej przestrzeni publicznej takiego miejsca, gdzie ludzie mogą się spotkać i w sposób fachowy, w miarę fachowy, to znaczy mam na myśli fachową moderację, porozmawiać o rzeczach ważnych. Odpowiedzieć sobie na pytanie, jak dzisiaj dobrze żyć. I filozofia dostarcza bardzo wielu narzędzi, pytań, perspektyw
Się psychologia bazuje na filozofii, jest taką córką,
dokładnie, do udzielenia sobie odpowiedzi na te pytania. I faktycznie większość uczestników tych spotkań to są kobiety. Pytanie dlaczego? Czy to jest coś takiego pociągającego w filozofowaniu, czy w tym typie filozofowania, czy w stoicyzmie? Ja mam wielu znajomych, którzy prowadzą warsztaty z różnych innych dziedzin. Warsztaty związane właśnie z emocjami, z rozwojem osobowym, z duchowością szeroko rozumianą. I to jest trend ogólnopolski, nie stoicki. Na większość tego rodzaju wydarzeń przychodzą przede wszystkim kobiety. Na Uniwersytet Trzeciego Wieku, z którymi współpracowałem i widziałem, też przychodzą w 80% kobiety, a nie mężczyźni. Wydaje mi się, że to jest związane z jakimś modelem kulturowym bardziej niż potrzebami.
że kobiecie przystoi.
Kobiety bardziej dużo chętniej mówią o swoich emocjach, a trudno mówić o rozwoju osobowym bez rozmowy o emocjach. Dużo chętniej w ogóle rozmawiają o wartościach, mi się wydaje, niż mężczyźni. O czym to świadczy, trudno jednoznacznie powiedzieć. Mamy taki trend. Rozmawiałem też ze znajomymi, którzy na zachodzie zajmują się takimi rzeczami i powiedzieli mi, że na początku, kiedy tego rodzaju warsztaty zaczynały funkcjonować, też tak było. Kobiety bardziej były zainteresowane tego rodzaju rzeczami, po czym to się stopniowo wyrównało. Nie wiem, z czego to wynika i czy w Polsce też tak będzie, ale trudno mi sobie wyobrazić dobry związek między dwojgiem ludzi, partnerski związek, gdzie nie ma rozmowy, gdzie jedna osoba jest nastawiona na rozmowę, poszukiwanie, a druga nie chce w ogóle w to wchodzić. To jest, wydaje mi się, że w sposób nieuchronny musi to prowadzić do nieporozumień i problemów.
I co na tych warsztatach się dzieje? Bo rozumiem, że to są grupowe spotkania i o czym te kobiety tam mówią? Jak to jest? Czy to jest
I mężczyźni, którzy przychodzą też, prawda?
i ta garstka?
Mniej ich jest, ale przychodzą. O czym mówią? Ja zawsze staram się wychodzić naprzeciw pytaniom, które pojawiają się w grupie i jakoś je próbuję połączyć czy odnieść do antycznej tradycji stoickiej, ale z takim ukłonem w stronę innych tradycji filozoficznych, gdzie ja deklaruję się, że jestem stoikiem i że ja dany problem, daną sytuację rozwiązałbym po stoicku w taki sposób, ale możemy też podyskutować o innych rozwiązaniach. I jestem otwarty na tego rodzaju dyskusje.
Ale czy one na przykład, czy to są takie ludzkie, wiesz, problemy, takie życiowe, tak zwane, czyli nie wiem, wkurza mnie mój partner, albo nie mam na ratę kredytu hipotecznego, co mam zrobić, albo nie mogę znaleźć faceta, mam 40 lat, jestem tak zwaną singielką.
Bardzo często tak jest.
Czy to są tego typu rozmowy, czy raczej bardziej takie jednak uduchowione?
Staram się uogólniać. To znaczy pytamy się czasami, jak sobie radzić z silnymi emocjami, tak? Czy w ogóle warto sobie z nimi radzić. Pytamy o jakieś konkretne wartości. Co to jest miłość prawdziwa na przykład, tak? Na czym polega? Co na to filozofowie, co na to my dzisiaj, jak tego odczuwamy, co to jest wolność. Czy można mieć pewność? Na najbliższym spotkaniu na przykład zaproponowaliśmy taki temat, jak uzyskać wewnętrzne poczucie pewności. Co to takiego jest? No bo widzimy, że niektórzy ludzie mają coś takiego, są wewnątrzsterowni, są jakby mocno zmotywowani i mają takie poczucie pewności, że ich wybory Ich decyzje są właściwe i jakoś są w tym osadzeni, tak jak powiedziałem. Takim ludziom jest dużo łatwiej. A są ludzie, którzy są pełni wątpliwości, pełni niepokojów, pełni niepewności, co jest słuszne, czy oni dobrze postępują, czy oni wiedzą, czego chcą. I czy można, skoro należę do tej drugiej kategorii, co można z tym zrobić?
I czy ty dajesz receptę?
Jak dzisiaj? No mi się wydaje, że współczesny człowiek jest trochę w innym położeniu duchowym niż antyczny. Nie da się tak prosto przetransponować jakichś zaleceń antycznych na dzisiejszy grunt. Ja wychodzę z założenia, że trzeba się przyjrzeć sytuacji, przebadać ją, potestować różne możliwości, zaproponować różne rzeczy i poczekać na jakieś informacje zwrotne. Bardzo wielu ludzi ma bardzo dużo niezwykle ciekawych doświadczeń. Każdy jakoś sobie ze sobą radzi. I na tych spotkaniach my bardzo często po prostu się tymi doświadczeniami wymieniamy, uogólniamy, czasami się spieramy, bo okazuje się, że jedna osoba widzi coś zupełnie inaczej niż druga, ale z takich sporów odpowiednio przeprowadzonych zawsze coś pozytywnego wynika moim zdaniem. Na przykład uczymy się tolerancji, uczymy się rozumieć na przykład to, co jest jedną z moich najważniejszych myśli czy przeświadczeń, że człowiek jest istotą plastyczną i nie ma jednego dobrego modelu dla wszystkich. Tak naprawdę jest prawdopodobnie wiele różnych w miarę spójnych modeli dobrego życia. I wszystko zależy od tego, od dwóch czynników. Do którego z tych modeli jesteśmy najlepiej predysponowani, to musimy jakby sami poczuć, ale także od naszego wyboru. A bardzo wielu ludzi ma problem z wyborem, bo myślą, że to musi jakoś wyjść od nich. Podczas gdy czasem najpierw coś wybrać, a dopiero się to jakoś czujemy. Trzeba wybrać pewną drogę, żeby się w niej osadzić i się upewnić, czy to jest dobra, dobra droga, bo pewność nie przyjdzie wcześniej. Bardzo często tak jest. I to jest jeden z tematów też, który się pojawia. Co to znaczy wybrać? Jest bardzo często mamy takie doświadczenie, że coś niby wybraliśmy, ale gdzieś w nas jest tęsknota za tym, co musieliśmy odrzucić, żeby wybrać to. Na przykład małżeństwo. Ludzie wybierają wstąpienie w związek małżeński, ale gdzieś cały czas w nich żyją jakieś rozterki, że i te rozterki powoli, nawarstwiając się przez lata wspólnego pożycia, mogą doprowadzić do poważnych problemów. Co zrobić, żeby naprawdę osadzić się w swoim wyborze? To jest kolejne z pytań, które często się pojawia i nad którymi pracujemy.